Cześć, witajcie w symulatorze Farmy dwa tysiące szesnaście. E, tym razem zajmiemy się zbiorem malin. Zbiór malin. No, będziemy zbierać maliny. E, właśnie, kombajn się pojawił do zbioru malin. Tutaj te ciągniki też są, ale tylko będzie potrzebny ten kombajn. Owoce zbiera się na dwa sposoby. Zbiór z drzew jest ręczny, znaczy on jest ręczny, no ale i tak potrzebny jest ciągnik z platformą, z pracownikami. No a właśnie do zbierania malin jest potrzebny taki kombajn specjalistyczny. Są chyba dwa takie kombajny w grze do zbioru. Po zbieraniu skrzyni owoców są pozostawiane na polu, należy je zebrać ręcznie i załadować na przyczepę. No tak, tylko że z tymi skrzyniami, z tymi skrzyniami też jest taki może malutki kłopot, problem, ale o tym później. Owoce można następnie sprzedać bezpośrednio w skupie lub zawieźć do gospodarstwa w celu przetworzenia. Tak, mamy dwa wybory, co zrobić z naszymi owocami. Też o tym już powiem może później troszkę na polu. Ale wsiądźmy sobie na razie do tego mm, kombajnu. Odpalmy. I tak. Może poczekam jeszcze na ten znacznik, bo nie wiem, gdzie on się pojawi. Znaczy już tutaj robiłem ten samouczek wcześniej, żeby zobaczyć, jak to w ogóle działa. Ale lepiej poczekać, a tam się pojawił znacznik, bo wiem, że ten znacznik czasem potrafi gdzieś tam zostać. Potem są kłopoty, bo e, nie widać dalszej części samouczka. Po prostu gdzieś zostanie z tyłu ten znacznik i tyle. Dobra, dojedziemy sobie na pole. Tutaj są te malinki właśnie. No i mamy pole malin. Na tym polu jest, nie wiem, około pół hektara chyba. E, powierzchnia tego pola to jest chyba około pół hektara. E, z góry może tak będzie mniej więcej widać. No i właśnie dlatego dość długo czekałem, by nagrać ten zbiór malin, dlatego że czekałem, aż zostanie poprawiony zakres rysowania krzaczków w dalszej odległości, ponieważ teraz widzimy, że te krzaczki są naprawdę dość daleko. Praktycznie całe pole widzimy, że, że na całym polu są e, te krzaczki. Może tam na końcu troszeczkę e, widać, że już nie ma, no ale oprócz, no ale ogólnie to widać, że na całym polu są. No a wtedy, jakbym od razu nagrywał, no to było widać, że powiedzmy, nie wiem, dziesięć metrów od, od nas, e, od, od maszyny, czy tam ogólnie jak chodziliśmy po polu, to jakieś, nie wiem, dziesięć metrów od nas były krzaczki, a dalej już nie było nic widać. Dlatego nie chciałem tego nagrywać, bo to tak wyglądało średnio. Przyjemniej będzie zbierać maliny tak jak teraz jest, niż, niż tak jakbyśmy widzieli, nie wiem, krzaczki pięć metrów, czy tam nawet dziesięć przed nami i one by znikały. E, no a tak jak teraz Widzimy praktycznie całe pole, tylko że nie włączyłem kombajnu. Faktycznie zapomniałem. No dobra. Właśnie tak mi coś nie pasowało. Teraz jest wszystko ok. E, malinki się zbierają. Kombajn chodzi i tak. Dlaczego mówiłem, że może być kłopot z pojemnikami po zebraniu e, malin, z tymi, z tymi pojemnikami z malinami? Ponieważ tak, ponieważ one zostają w rządkach, między rządkami. W sumie zaraz zobaczycie, jak będzie pełno, to pojemniki zostaną, a my będziemy jechać dalej i będą się napełniały drugie pojemniki. A problem dopiero zobaczymy, jak będziemy jechać w drugą stronę. Możliwe, że już się domyślacie, co się stanie. No ale może wrzucę dwójkę, pojedziemy troszkę szybciej. Możliwe, że będzie, że będą wtedy straty w plonach, że będzie, że mniej plonów zbierzemy, ale, ale przynajmniej pokażę, na czym, na czym polega właśnie ten problem z tymi pojemnikami. Widzimy na kamerce, na tej kamerce cofania widzimy, czy, czy już się zapełniły te pojemniki, czy nie. Tam już w sumie zostały, a tu już drugie są. No ale właśnie jak zawrócimy i będziemy jechać, to te pojemniki, co zostały, te skrzynki, będą nam utrudniać e, drugi przejazd. I w takim wypadku y, są jakby dwa wyjścia. Możemy albo przestawić sobie tam, gdzie już było zebrane, na przykład, nie wiem, y, jakbyśmy zaczęli od pierwszego rządka, to byśmy sobie przestawili gdzieś dalej, tam poza polem, jakbyśmy już dalej, dalsze robili, to byśmy po prostu przestawiali w te rządki, co, co było zebrane. Albo omijać tam, gdzie stoją te pojemniki jakoś, a potem, nie wiem, wrócić w to miejsce, bo tak jak teraz, no to widzimy, że one przeszkadzają nam przejechać tam dalej, przejechać normalnie, tak jak powinniśmy jechać. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, ponieważ e, rządki są za wąsko. Normalnie do zbioru kombajnem, nie wiem już tam ile dokładnie, e, szerokość wynosi, tak żeby przystosowane były do zbioru kombajnem, ale e, gdzieś około dwa razy szerzej powinno być między, między tymi rządkami. Wtedy bezproblemowo by można było przejeżdżać i te skrzynki by nam nie przeszkadzały. Yy, Również chciałem, by zostało to popra-, poprawione, pisałem, pisałem o to, ale niestety, yy, niestety się podobno tego poprawić teraz nie da, dlatego że jeśli, yy, odległość między, między właśnie tymi rządkami zostałaby zwiększona, to, yy, wpłynęłoby to na uszkodzenie zapisów, yy, wszystkich graczy, tak? Wszyscy gracze by po aktualizacji, yy, która zmieniłaby rozstaw jakby tych rządków, yy, wszyscy gracze by mieli usu-, yy, zepsute, popsułyby się po prostu wszystkim zapisy. No więc tak. Zbiór malin wygląda tak jak widzicie. Mamy dwa kombajny. Yy, z tego co pamiętam. Ten jeszcze taki jeden był. Yy, możliwe, że dojdzie jeszcze jeden kombajn, no ale tego też nie mogę powiedzieć. Nie jestem w stu procentach pewny, czy, czy będzie coś, czy nie będzie. Wiem, że pot-, potrafią dodawać nowe maszyny, e, w aktualizacjach, ale czy, czy jakiś kombajn do malin będzie, to nie mam pojęcia. E, no i co można robić z, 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 z plonami, z malinami, które zbierzemy? Można je albo sprzedać bezpośrednio do skupu, tak jak na przykład zboże zawozimy i sprzedajemy w miejsce skupu, tak samo możemy załadować sobie na przyczepę, na platformę te, te, te pojemniki i też zawieźć do tego skupu, albo możemy kupić, tylko właśnie trzeba kupić gospodarstwo, osobne, osobne budynki, osobne gospodarstwo. Gdybyśmy kupili właśnie to gospodarstwo, e, sadowni-, sadownicze, to tam byśmy mieli właśnie taki sklep, kt-, w którym, e, byłyby sprzedawane, automatycznie byłyby sprzedawane, e, produkty wytworzone właśnie z naszych, e, owoców. Czy to, czy to z malin, czy porzeczek, czy ogólnie z jabłek, e, śliwek i innych, e, dostępnych owoców w grze. E, no tak jak mówię, właśnie są, są dwie opcje, albo sprzedaż bezpośrednia, albo, e, albo na te nasze dodatkowe gospodarstwo. Tak jak widzicie, nawet z takiego niewielkiego pola, tu jest obszar sadu, e, zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć hektara. E, no jeżeli właśnie poszerzone byłyby te rządki, to, e, ilość plonów z takiego obszaru, z takiego obszaru by się zmniejszyła, no ale za to było wygodniejsze by było zbieranie, no i po prostu realniej by to wyglądało. No a tak jak teraz mamy obszar sadu niewielki, A naprawdę mamy sporo plonu, bo jakbyśmy wszystko zebrali, to tych pojemników z malinami byłoby naprawdę dużo. Tutaj przejechaliśmy od początku, zapełniły się dwie. Teraz przejdziemy, no do końca jak przejdziemy, to się może te dwie nie zapełnią. No i gdy zostanie nam trochę właśnie w tych y, naszych pojemnikach, a już skończymy zbiór y, malin, czy tam porzeczek, no obojętnie, tak? No i byśmy chcieli jakoś zdjąć te skrzynki, yy, by nam nie zostały na tej maszynie. No to niestety, ale musimy wyłączyć kombajn i z niego wyjść. No i wtedy yy, skrzynki automatycznie zostaną tak jakby zsypane razem, jeżeli jest w nich mało. Jeżeli więcej, to po prostu wyskoczą dwie. Tak jak teraz chyba jedna wyskoczyła. No tyle, że to jest y, może i wygodne, jeżeli się całe pole naraz, y, zbiór z całego pola naraz y, robi, ale jeżeli na przykład zbieramy sobie i musimy wyjść z kombajnu, bo na przykład, nie wiem, chcemy przestawić taki pojemnik gdzieś indziej, ponieważ nam przeszkadza tutaj, żeby zebrać, no to wtedy naprawdę może wkurzać to, że w pojemniku będzie tylko troszeczkę, a on nam wyskoczy i, i będzie stała praktycznie taka pusta skrzynka na polu. No i niestety również tą pust-, prawie pustą skrzynkę będzie trzeba załadować na platformę, bo nie da się jakoś, nie wiem, zsypać tak, żeby z dwóch skrzynek, w których jest, nie wiem, po pół skrzynki, e, zrobić jedną pełną. Ale ogólnie samo zbieranie e, naprawdę jest dość przyjemne. Oprócz tego właśnie, że czasem potrafią przeszkadzać te skrzynki, no bo tak jak teraz też by przeszkadzały te dwie skrzynki, jakbyśmy chcieli ten rządek teraz, z tego rządka teraz zbierać. Także to by było na tyle ze zbioru malin. Możliwe, że kiedyś sobie jeszcze pozbieramy właśnie takie pełne skrzynki z owocami i zawieziemy czy to do naszego tego drugiego gospodarstwa, czy bezpośrednio na sprzedaż, albo po prostu zajmiemy się jeszcze tam kiedyś zbiorem malin, gdy może, nie wiem, dojdą jakieś maszyny nowe, czy, czy coś się zmieni yy, przy tym zbiorze, przy tych malinach, czy ogólnie przy, ma-, przy owocach, yy, to wtedy może jeszcze sobie coś tam wrócimy i coś tam jeszcze porobimy. No a teraz to było na tyle, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.